Siema widzowie, tutaj znowu EnriX i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z nowej gry na PC-cie, Planet Zoo. Wiele osób może ją kojarzyć, bądź nie kojarzy, to szybko wytłumaczę, o co w niej chodzi. No po prostu, trzeba budować zoo, zarabiać, dbać o zwierzęta, choć w sumie pracownicy o nie dbają. Wszystko w trakcie gry wytłumaczę. No. No to co, no to lecimy. Zawsze dostajecie codziennie 100, ja na to mówię listki, choć to się nazywa kredyty, nieważne. No i co? Tu macie pustynia, step, tropiki, klimat umiarkowany, tajga oraz tundra. Dla mnie najlepszy zawsze był klimat umiarkowany. A jeśli chodzi o kontynent, to nie wiem, zawsze na gapę to brałem. Powiedzmy, że chcę Europę. Poziom średni i nazwij zoo, no to nie wiem. Możecie dać jakąś fajną nazwę, bo można ją zmieniać. Na razie będzie EnriX Zoo YouTube. No to co, no to lecimy. Trochę się wczytuję, najwyżej to wytnę. No i co, no i gra nam się wczytała. Ogólnie jestem wieloletnim graczem oraz fanem Planet Zoo. To jest w sumie moja ulubiona gra, bo ona jest najlepsza, jeśli chodzi o tycoony i te wszystkie tego podobne. Jezu, jak mi się dzisiaj trudno wysłowić. No cóż. Zawsze biorę sobie tą ścieżkę. No i zaraz wam pokażę, o co w tym wszystkim chodzi. Tylko można tu zrobić sobie tak. Ścieżkę dam sobie na 8. I niech będzie, że będzie gdzieś taka długa. Zrobię wyrównaj do siatki. I powiedzmy, zrobię coś w stylu takiego jakby ronda. O. I mamy coś takiego na przykład. Od kiedy ta kamera tak wolno się rusza? Nie wiem. No i mamy coś takiego. No i możemy to na przykład ozdobić. Ja to teraz ozdobię. Cyk. Cyk. Ogólnie ozdoby nie są wymagane, ale jak chcecie mieć dosyć ładne zoo, to warto je dać. Ja je dam tak, jak zwykle robię, żeby wam pokazać, jak to się powinno robić. Czym się obracało? A, na Z, dobra. Zapomniałem. Dawno nie grałem. Dobra.
Chciałem wam w ogóle serdecznie polecić tą grę, bo możecie ją sobie dostać na Enebie, ona nie jest aż taka droga na Enebie. Spoko gra, naprawdę mega polecam. To nie jest reklama, po prostu mówię, że to jest świetna gra. A Eneba ma najtaniej, więc jakby zapraszam, możecie zakupić, próbować sami zrobić ładne zoo lub inspirować się moimi filmami lub filmami innych youtuberów, też się nie obrażę. XD. No dobra. Na czym ja skończyłem? A. No to biom. Co chciałem zrobić? A. Wait, co ja chciałem? No. Europa. Europa, pa, Europa, pa. Nie wiem, czy chcę takie wielkie drzewo, którego średnio w kamerze się mieści, więc wezmę sobie tam trochę mniejsze. No i proszę, nasze piękne wejście gotowe. Nie wygląda ono tak źle. Myślałem, że będzie o wiele gorzej, tak całkiem szczerze. Ale co jest ważne w tej grze? I to trochę popsuje klimat, no ale niestety to jest jedna z najważniejszych rzeczy w tej grze. Czyli pracownicy, miejsca gospodarcze, wiadomo. No i bierzemy sobie taką ścieżkę. Ja zawsze robię na 4. To też źle wpływa na klientów w zoo, więc najlepiej to robić daleko od wszystkiego. Ja na przykład zrobię to w ten sposób. Cyk, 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 cyk. I powiedzmy, ja zrobię to w ten sposób. No i co? No i jest ładnie. Udogodnienia, obiekty dla personelu i na razie postawię te najtańsze, bo na początek jakoś super wiele pieniędzy nie mamy. No i co? Tu pasuje. No to możemy to tak zrobić. Stawiamy od razu to. Możemy postawić to. Ale niestety się nie mieści w tej siatce, więc powiedzmy zrobię to w ten sposób. To jest, to jest, to jest, więc z małych budynków jeszcze mogę postawić. Czemu ja robię małe budynki? No dobra, nieważne. To chociaż socjalkę zrobię dużą. Najwyżej zamienię te mniejsze na te większe i też będzie git. Ważny jest też weterynarz. Kwarantanna na ten moment nie jest aż taka ważna, no ale...
Warto ją postawić, ale to mniejszym na razie. Po co nam ta wielka? No oczywiście same pomieszczenia to nie wszystko. No bo trzeba jeszcze dać tych pracowników. Ja w ogóle powinienem zatrzymać czas, ale kij z tym. Wchodzimy w personel, bierzemy jednego opiekuna na początek, jednego dozorcę, jednego technika, jednego strażnika, sprzedawcy na razie nie, jednego i dwóch weterynarzy. No i myślę, że teraz jest git. Dobra. Najlepiej w zoo ustalić pory tak do 19, powiedzmy od 8 albo od 9, bo wtedy jest najwięcej ludzi. I wtedy się najwięcej zarabia. Ale mogę dać od 8, no już trudno. Nie warto robić 24/7, bo to nic nie daje, a tylko się więcej kasy traci, bo ludzie nie przychodzą. Teraz na przykład szukam palemek. Nie wiem, co to jest wiąz, ale jest spoko. Ale nie tego szukam. Wystarczy, że wpiszę palma. Okej, ale bez filtru. Palma. Oj, dotknąłem mikrofon, sorry. Tu mam na przykład taką palmę. Ale ja na przykład chcę tą większą. No chyba, że... Nie, to jest za mała. Myślę, że taka wystarczy. I powiedzmy takie wejście palemkami wyłożone. No i jedziemy. Udogodnienia. Wchodzimy w coś takiego i teraz jak to się wchodziło? Nie, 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 nie to. To. Wchodzimy w bankomaty. W sensie kładziemy bankomaty. Czemu ja tak trudno ostatnio mam problemy z mówieniem? XD. I dajemy to, co jest najważniejsze. Kosze na dotacje. Im więcej koszy na dotacje, tym lepiej, więc nie trzeba się wstydzić je dawać. I można też zrobić coś takiego na przykład. Od razu można postawić kosz na śmieci i już jest ładniej. I już jest ładniej, już jest fajniej. I na przykład tu poprowadzę ścieżkę. Też taką na 8. Tylko nie tą, tylko tą.
Okej. Jest git. No i teraz 19 tysięcy, więc za bardzo sobie nie poszaleję. A od razu zwierząt raczej nie będę sprowadzać, żeby trochę tylko sobie podrobić. Później dopiero będą prawdziwe zwierzęta. Tu są na przykład takie terraria gotowe. Ale nie, nie, ja się w takie coś nie bawię. Postawię sobie takie dwa terraria. Na przykład tu. Tą ścieżkę usunę. Co jeszcze chcę usunąć? To. Chwila, to. Niestety, że nie można wszystko tak usunąć, jak na przykład w Theme Park Tycoon, że bierze się kosz na śmieci czy buldożer i wszystko idzie, jak tylko dotkniesz. Nie, to trzeba klikać na poszczególny przedmiot i go usuwać. Jeśli jeszcze oglądacie ten film, to polecam wam zostawić łapkę w górę, suba i napisać komentarz, że spodobał wam się ten film, bądź możecie napisać, że się nie spodobał. Przyjmuję wszelką krytykę. No i co jest najlepsze na początek? Bierzemy męską achatinkę, złotą, bo to jest ważne. A damską achatinkę weźmiemy brązową, bo lepszej w sumie nie ma. I teraz możemy wziąć obie i wysłać do zoo na przykład tutaj. Co jeszcze mamy? Mogę wziąć tego boa dusiciela. Aha, to jest wszystko, co jest na ekspozycji, nie ma nic więcej, tak? A nie, są różne rzeczy, dobra. Jest ich całkiem sporo. A, no to anakondę żółtą jednak sobie wezmę. Wezmę złotą anakondę żółtą, a niestety nie ma ani brązowej, ani srebrnej, ani złotej tej anakondy, więc trzeba będzie szukać tako. O, tutaj. Jest najlepsze w sumie. I robimy wyślij do zoo. I też co jest ważne. Tu wchodzimy w tak zwaną zoopedię. I na przykład achatina zwyczajna. Wchodzimy do achatinki i trzeba jej wszystko ustawić tak, jak trzeba. Czyli od 23 do 36 stopni, to ja na przykład im ustawię na 27. No i od 40 do 60, co jest git, ale i tak ustawię im 50. I też jak można... I też jak już odblokowaliście całe achatinki, bo to trzeba też odblokowywać w badaniach, no to możecie jej dać takie rzeczy. Cyk, pyk i achatinka jest.
Teraz anakonda żółta. Tego wszystkiego nie da się spamiętać, więc trzeba wejść znowu tu. I powiedzmy, że dam 28. I powiedzmy, że dam 70. Nie, przepraszam. 85. Jeśli chodzi o to, to też mam całą odblokowaną tą anakondę żółtą. No i cyk, no i jest. Ważne co? Oczywiście. Co jest ważne? Donaty. Boże. Czemu mi tak trudno się na filmie wysłowić? Można tu od razu kosz na śmieci postawić. I się modlić, żeby nie pomylili. To dam taki zielony. No niestety lepiej tego nie mogę dać. Albo dobra, nie teraz. Bo co jest jeszcze ważne w takim zoo? No jedzonko. Żeby ludzie mieli co jeść. Dlatego ja zawsze daję, jak wejdziemy tu w udogodnienia, naucz się mówić EnriX, no to mamy jedzonko. Ja na przykład sobie wezmę Chief Beefa, czyli to są takie burgerki. Cyk. No i napoje trzeba też jakieś wziąć. No niech będzie glupi soda, bo kto nie lubi napojów gazowanych. Miałem też coś takiego, o tutaj, nie, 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 tutaj. I to jest takie coś, które się jakby do tego nie przyczepia, więc trzeba tak dobrze to wyczuć. Szlak. Dobra, tak jest dobrze, lepiej nie będzie. No i co jest ważne? Można sobie zrobić coś takiego, na przykład. Ja tak zawsze robię w sumie. Że bierzecie ścieżkę, dajecie na długość najmniejszą, a to dajecie największą. I cyk. Cholewcie. I tyle. I robicie udogodnienia. To i tu macie coś takiego. Choć w sumie zrobiłem to trochę za duże, więc dam to coś innego. Na przykład coś takiego.
Cyk, cyk. Cyk. Pyk. I dopiero tutaj dam to. Pyk. No i tak to wygląda. Oczywiście trzeba dać kosze na śmieci, bo później śmietnik tu jest. Ale nie w koszu, tylko na podłodze. Dlatego to jest dosyć ważne, żeby mieli śmietniki pod ręką. No i ja na przykład to ozdabiam w ten sposób, że biorę tuje. Znaczy to się chyba to tak nazywa, tuje. Nie, to się nie nazywa tuje. Trzeba to ręcznie jeszcze dać. Oh my gosh. Dobra. Przecież to wygląda 1 do 1 jak tuja, co to jest, to nie wiem. Nie było na wierzchu? Nie wiem. Na końcu też nie ma. No gdzie są te tuje? Dobra, to pewnie będzie gdzieś tutaj. Nie mam pojęcia, gdzie to jest. Może ja jestem ślepy, ale no nie widzę tego. O! Są tuje. Matko, jakie to wielkie. Ja zawsze robię w ten sposób, że biorę... Nie, taką małą nie. Biorę coś takiego. Cyk. Cyk. I robię tak tego po 3. Tak, żeby było choć trochę równo. Biorę teraz takie. I daję po 2. I teraz biorę te takie... Albo w sumie? Już raczej będzie git. Jak zrobię tak, tak. I pyk. No i świetnie. No i super to wygląda moim zdaniem. I świetnie to wygląda. No i dobra, no i możemy otwierać już nasze zoo. Dam na przykład bilet dla dorosłego nie 50, tylko 5, a dla dziecka też za piątkę, żeby mi nie namarudzili, że za drogo. Jeden obiekt bez zasilania. Który to obiekt? A, no tak. Zapomniałem. No i też mamy ograniczony prąd oraz oczyszczanie wody. Oczywiście tego drugiego na początku nie mamy, bo po co? Ale ja zawsze sobie kładę taki, nie ten panel, o. Takie coś.
To powinno się do tej ścieżki tak jakby przyczepić. A, ja się dziwię, czemu nie działa. Cyk. Teraz powinno być git. Dobra, i raczej już problemów nie ma. Mało gotówki. No to to jest jedyny problem. Że jesteśmy na deficycie, ale... Można tu nagrody odbierać. Właśnie, ważna rzecz. Tu nie można zbankrutować, bo koniec. No i co? No i mogę tu przyspieszyć, albo w sumie wam pokazać, tak goście wyglądają ogólnie. I tu jak sobie coś kupią, to mogą iść tu, usiąść i sobie na spokojnie zjeść. A mam fajny pomysł, a mam świetny pomysł. Bo ja tak często robię. To będzie w budownictwie. Ale gdzie to będzie, to do końca nie wiem. A może to serio będzie w udogodnieniach? Parasol? Nie, to będzie jednak w budownictwie. Jezus Maria, gdzie to jest? Parasol, parasolka szukam. A na pewno tam nie było? Oj, sorry, dotknąłem kilka razy mikrofon niechcący. O, jednak był. No i tak klikamy X i mamy coś takiego. No i to jest tak zwane dokładne budowanie. Bardzo szczegółowe. Oj, nie tak chciałem to zrobić. Na przykład... No i co? No i lepiej. Mają przynajmniej taki parasol. Jeśli podoba wam się odcinek, to polecam dać łapkę w górę, suba i napisać komentarz, czemu wam się podobał. Czekaj, czy ja to mówiłem? <laughs> Chyba to mówiłem. <laughs> Na początku. O, można się zwitać i dostaje się tu listki. Dostałem tu jakieś nowe zadania. W ogóle to jest jakiś scam, tego nie można odebrać. Piszę, prezent jest, cel zrealizowany. A, bo tu jest, wypuść na wolność trzygwiazdkowej. A, bo to ja to zrobiłem w tamtym zoo. A ja nie mogę nic tu odebrać. Chamy. Albo już odebrałem i nie wiem. Nie mam pojęcia. Tak wyglądają śmietniki? Nigdy się nie zastanawiałem. A, jak są puste, to są puste. Wow, odkryłem Amerykę.
To można pokazać, mogę pokazać, że to naprawdę jest wąż. A, i przypomniałem sobie, muszę z czegoś miniaturkę zrobić. To zrobię rzut ekranu. O. Dobra widzowie, to by było na tyle. Dziękuję, że oglądaliście, dziękuję, że byliście. Możecie zostawić łapę w górę, suba, przypominam już trzeci raz. Pan Wąż też się z wami żegna. No i co? No i smacznej kawusi i siema!